Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Nie macie, więc musicie i jesteście zmuszeni, bo, bo inaczej się zarazicie. Więc yy, zależy, jak się na to spojrzy, prawda? No z punktu widzenia, yy, yy, ja, ja patrzę na to jednak, natomiast dla mnie to było za dużo. Ja wchodzę w biznesy, które zawsze wychodzą. Jeżeli jest jakiekolwiek ryzyko, że nie zarobię tyle, ile chcę, to w ogóle nie wchodzę. A już jeżeli jest ryzyko, że wpłacę pieniądze do kraju, do Azji, duże pieniądze, których nie znam procedur, nie wiem, jakie są gwarancje bezpieczeństwa, jak wyglądają te procedury, nie znam się na tym, to prawdopodobieństwo, że wtopię, jest dużo, dużo większe niż jak jestem na swoim rynku nieruchomości. I tutaj też są okazje. Ja mówię, słuchaj, na nieruchomościach dzisiaj zarobisz mniej, natomiast zarobisz, na pewno zarobisz i na pewno nie stracisz.
Daniel, różnica jest taka, że ty jesteś prawdziwym inwestorem, a wielu ludzi, którzy bawią się w inwestycje, to spek- spekulanci. I być może spekulant na krótką metę zarobi w ciągu kwietnia więcej niż ty, bo postawił wszystko na jedną kartę, kupił maseczki, sprzedał je drożej, hura! Ale na dłuższą metę w skali trzydziestu lat uważam, że ty zarobisz dużo, dużo więcej niż ten spekulant. Bo ten spekulant po drodze parę razy wtopi, a ty nie wtopisz nigdy. I choćbyś zarabiał dużo mniej niż ten spekulant w kwietniu, to będziesz do tego koszyka dokładał co miesiąc sukcesywnie jakąś kwotę. Ty jesteś prawdziwym inwestorem i to jest różnica. Spekulanci teraz stawiają na ropę. Spekulanci teraz stawiają na złoto. I pewnie nieźle na tym wyjdą. Ale w dużej skali czasowej pewnie postawią też na parę takich koni, którzy przed metą zdechną, mówiąc bardzo brzydko.
Bo dzisiaj ten, kto dzisiaj wejdzie w maseczki, prawdopodobnie przywiezie je, już je poniżej ich wartości rynkowej. Tak, samolotem mówiąc o tym. Ale, a teraz jeżeli chodzi, mówimy o aktywach, o, o złotach, wspomniałeś o, o złocie, o, to teraz powiedz mi, tak kończąc już, to jak ty się przygotowałeś do kryzysu? Jakby byłeś przygotowany, no bo umówmy się, że nie, da, nie dało się na to przygotować, nikt nie wiedział, co, że to się tak wszystko pozamiata. Jeżeli chodzi o rynek nieruchomości, to dalej uważam, że on ma, jest na silnych fundamentach, nie ma bańki, nie jest